Dzień dobry, zapraszam do odczytu tygodniówkę moje najcudowniejsze bliźniątka, moje najcudowniejsze bliźnięta. Zapraszam na energie ogólne, zapraszam na najbliższy tydzień, także tygodniówka, dziewiętnastego lutego do dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale niezależnie, moje najcudowniejsze bliźnięta, kiedy zagościcie tą cudowną, magiczną przestrzeń serca, ten odczyt będzie dla Was. Moje najcudowniejsze bliźniątka, zobaczymy, jakie energie na najbliższy tydzień i co u Was po prostu, co dla Was, co u Was na najbliższy tydzień. Zrobimy delikatny wgląd. As monet. As monet wyszedł Wam cudownie. Cudownie, moje najcudowniejsze bliźnięta. As monet. Także tutaj potencjały, tutaj potencjały, potencjał po prostu, y, ziarenko, które dobrze zostało, y, które dobrze zostanie wykorzystane, y, kiełkuje. Po prostu ziarenko y, dobrze wykorzystane zaczyna kiełkować. Cudownie. As monet. As monet. Pięknie, pięknie. Pod spodem macie rycerza monet, siłę. Macie piękne karty pod spodem. Rydwan. Tutaj rydwan, tutaj spieszy się do Was, tutaj siła, taka piękna siła. Pokażę Wam te karty tutaj pod spodem, one są cudowne. Cudowne te karty pod spodem dla Was. Siła, rydwan i rycerz monet. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, jakie piękne karty. Zobaczcie. Piękne karty dla Was, moje cudowne bliźnięta. Więc tutaj pod spodem, w tym rydwanie, skarby moje kochane, rydwan to tutaj macie rak, raczka, siła to jest lew, zna, znak zodiaku lew. I tutaj rycerz monet. Także tutaj monety to ziemia, trygon ziemi, także, także tutaj jest koziorożec, panna i byk. Koziorożec, panna i byk. Tutaj w tym, w tym rycerzu monet to pedantyczność, spontaniczność, anal-, analityzm, wytrwałość, uczynność, pracowitość, no wszystko, co po prostu materialne. Stabilizacja, bezpie-, bezpieczeństwo, konserwatyzm, tutaj upanowanie, opiekuńczość i ambitność. Trygon ziemi, bardzo silny, piękny rycerz, ale powiem Wam tak, że Rycerz ziemi jest bardzo powolny, <clears throat> ale bardzo uparty. Bardzo powolny, ale bardzo uparty. W ogóle cały ten trygon, cały ten trygon ziemi jest bardzo powolny, ale uparty jak osioł, także powoli, ale a do skutku, ale powolutku. No tutaj sprzeczna energia, bo tutaj w tym rydwanie coś zadzieje się bardzo, bardzo szybko, ekspresowo, można powiedzieć natychmiast. Także sprzeczna energia. No i ta siła to już w ogóle siła, cudowna energia. Cudowna dla Was, moje cudowne bliźnięta. No i as monet. I zwróćcie uwagę, że trygon ziemi powtarza się, bo tutaj macie tego rycerza monet i tu macie as monet. Zobaczcie, skarby kochane. As monet i rycerza monet. Zobaczcie. No, cudowne karty. As monet i rycerz monet. No tutaj potencjał, tutaj potencjał właśnie tego żywiołu, prawda? Ziarenko, które dobrze yy, wykorzystane kiełkuje. Także tutaj kiełkuje. Także ja bym powiedziała Wam tak, moje cudowne, tutaj z tym as monet i z tym rycerzem monet, monet tutaj wychodzi na spełnienie, na nową relację, nowy związek. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Tak bym powiedziała, że tak po prostu to odczytuję. No bo as to jedna z najbardziej e, szczęśliwych kart, to jest e, dar od losu, e, dar z góry, dar od wszechświata, no i rycerz wyszedł Wam, ewidentnie rycerz, także mężczyzna. Także no, no tutaj nie ma inne, innego po prostu e, przetłumaczenia, jak po prostu, że Wam się tutaj szykuje e, jakiś nowy początek właśnie z tym rycerzem e, monet. No i właśnie ten żywioł Wam się powtarza tutaj też. Trygon ziemi, koziorożec, panna, byczek, prawda? Mhm. Skarby moje kochane, jeżeli chodzi o tego rycerza, to y, tutaj mamy waleta, można powiedzieć waleta. Y, spójrzcie, tutaj pokażę Wam. Y, waleta i tutaj jest młody mężczyzna, tutaj jak najbardziej młody mężczyzna w średnim wieku, no, znajdującego się ciut niżej w hierarchii tutaj, bo wiadomo, no rycerz młody, nie, nie tak do końca jeszcze doświadczony jak król, prawda? Bardzo ciężko pracujący, właśnie po to, aby stać się królem. Także tutaj też Wam powiem, że tutaj w tym rycerzu to może być też kochanek, to też może być, no jak najbardziej to też może być tutaj kochanek. No tak się zapowiada, no tak po prostu karty wyszły, skarby moje kochane.
Tutaj tylko sobie poprawię leciuteńko. Dobrze. Dobrze, więc no szybko, bardzo szybciutko coś tutaj się zadzieje z tym rydwanem i tutaj siła, także będzie moc, będzie siła. Moje najcudowniejsze bliźniątka. No i co dla Was, moje aniołki? Otwórz się na boską energię i pamiętaj, jaki jesteś wspaniały. Piorun. Piorun. Tutaj po prostu szczeli Was piorun. Także coś tutaj niesamowitego. Konfrontacja. Dobrze przemyśl, kiedy warto walczyć. Tak, bo tutaj też wychodzi Wam właśnie, wyszedł Wam, wyszła Wam ta siła. Także z tą konfrontacją dobrze przemyślcie, kiedy warto walczyć. Te dwie karty bardzo pięknie z sobą współpracują. Odnowa dla Was, jak najbardziej odnowa. I właśnie tutaj właśnie może być albo odnowa związku, albo nowy związek. Mhm. Kosmiczne wrota, niepewność, łączność z innymi, koncentracja nad czymś nowym. Także tutaj będziecie musieli się skupić całkowicie nad czymś nowym. Cierpliwość, spokój, drzewo odpoczynku. Tak, właśnie, bo te energie, tak jak powiedziałam wcześniej, właśnie rycerz monet, tak jak powiedziałam wcześniej, jest bardzo powolny. I tutaj właśnie też cierpliwość i spokój. Pomalutku, a do celu. Ale też drzewo odpoczynku mówi Wam, żebyście też byli cierpliwi dla samych siebie, żebyście mieli cierpliwość i że potrzebujecie, moje cudowne bliźnięta, spokoju. Spokoju, po prostu e, takiej rehabilitacji, takiego spokoju. No, e, rycerz monet to jest bardzo taki człowiek e, spokojny też, także myślę, że będzie dobrze, musi być dobrze. Tutaj e, w tym rycerzu monet pedantyczność, taka spontaniczność, anal-, analityzm, uczynność, pracowitość i takie opanowanie, także i opiekuńczość, i opiekuńczość, i bardzo duża ambitność. Także Wy potrzebujecie cierpliwości, spokoju i jak najbardziej też ten rycerz monet jest w stanie Wam to zaoferować, moje cudowne, cudowne bliźniątka. No i jaki przekaz mamy od Archanioła Michała dla Was? Sytuacja ta, o której myślisz, zmierza do rozwiązania. Także sytuacja zmierza do rozwiązania. Życzę Wam cudownego, nowego tygodnia, cudowne moje bliźnięta. Dziękuję.